Cześć, z tej strony Kador, to jest kolejny gameplay z gry The Forest. W dzisiejszym odcinku będę kontynuować budowę mojego dużego domu. E, konkretniej e, będę budował ściany, aczkolwiek zanim e, będę mógł w ogóle zacząć budowę ścian, to muszę jeszcze dokończyć budowę tutaj e, zarówno fundamentów, jak i podłogi. Jak widać, jeszcze trochę kłód mi brakuje, więc na początku odcinka sobie troszeczkę porąbię drewna, a później zajmę się planowaniem e, rozłożenia tutaj ścian i ich budowy. Jak widać, słońce, słonko właśnie w grze wschodzi, czyli idealna pora na rozpoczęcie pracy. Ale na początku właśnie, zanim zajmę się w ogóle budowaniem ścian, no to jednak muszę dokończyć budowę tutaj tych, tych fundamentów oraz tej podłogi. Brakuje mi trochę kłód, zacząłem to robić w poprzednim odcinku, ale no jednak wymaga to dość dużej liczby kłód, więc pomimo iż dość długo robiłem to i tak mi się nie udało tego zbudować. Dlatego dokończę to dzisiaj oraz rozpocznę planowanie ułożenia tych ścian oraz ich... Yy, rozpocznę po prostu budowanie tych ścian, wiadomo, kolejne ścinanie drzew yy, oraz ich tam układanie w strukturze. I prawdopodobnie tego <laughs> również nie skończę w tym odcinku. Ja wiedziałem od samego początku, że budowa tego domku to będzie dość duże wyzwanie, zarówno logistyczne, inżynieryjne, jak i y, będzie potrzebowało dużo czasu na y, ukończenie. Jest to prawdopodobnie... Co tutaj jakieś zbagowane jest to ścinanie? Jest to prawdopodobnie największa struktura, jaką kiedykolwiek wybuduję w grze The Forest. Nigdy wcześniej aż takich wielkich y, struktur pojedynczych za jednym razem nie budowałem. Budowałem domek y, tego typu na... O, ale gdzieś krzywo poleciało, te kłody teraz znikną pewnie, cholera wie gdzie. Y, Budowałem domek na swoim save'ie takim nie do nagrywania, który wam prezentowałem, ale tamten będzie mniejszy, tamten jest mniejszy niż ten, co teraz wybuduję. Więc to jest definitywnie największa moja budowla w grze The Forest, pojedyncza. Nie liczę obozów jako budowlę, bo na obóz się składa kilka rzeczy, wiadomo, jakiś tam płot, ewentualnie domek, wieża i tak dalej, więc tego nie liczę. Dlatego ten domek otrzyma, właściwie nie domek, tylko to już będzie duży dom, on otrzyma tytuł największej zbudowanej przeze mnie struktury w grze The Forest.
Oczywiście w porównaniu do tego, co budują inni ludzie, inni fani gry The Forest, jak patrzyłem na przykład na YouTubie budowle niektórych wręcz chyba entuzjastów tej gry, no to moja się będzie przy nich chować, słuchajcie, bo niektórzy mają napra- są dość, dość kreatywni w grze The Forest. Dosłownie jak w Minecrafcie, naprawdę niektórzy budują ogromne, majestatyczne, przemyślane i świetnie wyglądające budowle. No też druga, pierwsza sprawa to jest, czy budują to na tak w oryginalnym trybie gry, jak ja tutaj, czyli survival, że sami musimy rąbać drzewo, czy, ale inną właśnie sprawą jest, jeżeli to robią na trainerach, na nieskończoną liczbę surowców, tam budulców i tak dalej, gdzie jedna struktura buduje się jednym przyciskiem, no to wtedy już no, nie robi to wrażenia, że ktoś się napracował przy tym, przy tej budowie, a jedynie może zrobić wrażenie, jeżeli ktoś ją zrobił w pomysłowy sposób. No i jak widać, już jest y, zakończona budowa fundamentów oraz podłogi, więc teraz, no tam jeszcze trochę kłód leży. Teraz przyszła pora na, na ściany. A właśnie, zanim ściany, to ja muszę zbudować schody. Właśnie muszę jakoś dostać do tego mojego domku. Yy, myślę, że zbuduję custom stairs. To będzie dobre, bo tamte obawiam się, że mogą nie być odpowiedniej wielkości. Chcę, żeby wejście do mojego domku było gdzieś tutaj, tylko żeby to było tak, na, żeby to było na równi mniej więcej. Gdzie tutaj jest równo? Tutaj chyba jest. Tak będzie równo moim zdaniem. Więc umiejscowię te początek tych schodów tutaj. I mają być one aż, no nie aż, tylko mają być dokładnie dotąd. Jak to wygląda? No wygląda dobrze, słuchajcie. Ile kłód potrzebuję? dwanaście. Kurde, dwanaście kłód na takie coś? No nieważne, na szczęście drewna mam tutaj pod dostatkiem. Czekam na nowy patch, żeby mi te kłody odrosły. Bo budowa tego domku pochłonie wszystkie kłody z mojej najbliższej okolicy. No i niestety później będzie gorzej, bo będę musiał albo daleko biegać, albo przywozić je sobie na wózku. No a to wiadomo, że zawsze dłużej schodzi.
Dlatego chciałbym, żeby jednak po najnowszym patchu kłody zwyczajnie, tak jak to wcześniej miały w zwyczaju, odrosły, bo były też takie patche, i to nawet ostatnio, po których wow, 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 ale ją złapałem w locie. Nie chciałem, żeby wpadło do wody, bo po ostatnim patchu nie można już pływać z kłodami pod wodą. Ma to taki minus, że nie, jeżeli nam wpadnie kłoda do wody, to dupa, już jej nie wyciągniemy. Właściwie co jest dziwne, przecież wiadomo, że drewno w wodzie pływa, no. Drewno się unosi na wodzie, to jest rzecz oczywista, wiadoma i niezbyt skomplikowana, więc nie wiem, no się w, w sumie w grze to może i bardziej skomplikowane jest do roboty, więc... Więc to nie powinno być problemem, że nie możemy wyciągnąć kłód z wody, skoro te kłody powinny na niej pływać teoretycznie. No ale wiadomo, to jest gra, tym bardziej, że gra, której dopracowanie kompletnie nie jest mocną stroną. Ta gra jest jeszcze w fazie tworzenia, early access, no ale też ona raczej nigdy chyba nie miała zadatków na jakąś dopracowaną produkcję z, nie wiem, z gatunku, wysokobudżetową produkcję z gatunku e, triple A. No raczej na takie, na tego typu produkcję to ona nigdy nie miała zadatków. No ale jednak warto by było, żeby twórcy się y, bardziej czasami wysilili. Dobra, słuchajcie, jak widać, mam już ukończone schody. Sprawdźmy, jak się wchodzi, czy się postać nie zacina, bo on, ona nawet tu, kurde, potrafi centymetr wystawać ta deska i postać się potrafi na niej zaciąć. No to jest irytujące. No dobra, wejście jest zrobione. No, więc przyszedł czas na ściany. Tylko to oczywiście... O, jest opcja pod C. Jestem ciekaw, jak to wyjdzie, więc to zrobię. No, bo to jest takie ciekawe, takie automatyczne ustawienie tych ścian. Sprawia, że potrafi to nam zaoszczędzić roboty i też robi się w to bardziej estetyczny sposób. Dobra. To mi pasuje, dobrze gra mi ustawia te ściany. Jednakże, co ja chcę tutaj? Muszę pomyśleć, bo to jest ważna decyzja. Jak widać, tutaj teraz jest ściana, w której zrobiłem drzwi. Aczkolwiek nie wiem, czy ja w ogóle chcę w tym miejscu ścianę z drzwiami.
Bo drzwi mogą być upierdliwe. Po... Nie no, w sumie może będzie się dobrze po nich chodzić. No ale nie wiem, czy ja w ogóle chcę drzwi, czy ja... A, nieważne, dobra, zbuduję to, w razie czego w przyszłości się zniszczy to, więc żaden problem. No więc tak, ściany jak widać są już y, zaplanowane. Więc teraz przyszła pora na najbardziej żmudną, może i nawet nudną, ale i najbardziej satysfakcjonującą yy, czynność, czyli zwykłe budowanie. Tutaj już się trochę więcej namęczę, bo cała struktura nie liczy się jako jedno, że mogłem, jak budowałem te fundamenty, mogłem stanąć tu, po prostu klikałem, żeby budować i to na całej, yy, na całej tutaj szerokości się pojawiały te kłody, a tutaj muszę latać dookoła. W każdym z tych tutaj, z tych tutaj ścian muszę te kłody kłaść, więc się trochę nalatam dookoła. No ale myślę, że efekt, efekt będzie naprawdę... A właśnie, okna, słuchajcie, zapomniałem o oknach. No dobra, słuchajcie, to zrobimy w ten sposób. No właśnie, ściany ścianami, ale przydałyby się okna, bo inaczej w moim domku będzie ciemno. No więc tak, gdzie by tu zrobić okna? Patrzę, że tutaj jest wszystko dość symetrycznie zrobione. Za wyjątkiem tutaj. A, bo z tej strony jest leciutko chyba trochę szersze, jak widać tutaj kłoda ucieka, deska. Bo tutaj są trzy ściany, a tutaj są cztery. No i dupa nie wyjdzie symetrycznie, a ja lubię, jak coś jest ładnie symetrycznie. No dobra, zrobimy okienko tutaj. Tutaj, no żeby były w różne strony świata. Oraz, no tutaj niech będą dwa okieneczka tutaj. Na rogach nie będę robić. No a tutaj to nie wiem, czy w ogóle będę robić. Tutaj okienka nie będę robić, te tutaj mi wystarczą. No dobra, okna zaplanowane, więc można budować dalej. Bo to trzeba zrobić teraz z tymi okienkami, bo później to, no dupa by była. Jakbym musiał niszczyć ściany, bo bym na przykład zapomniał tych okien zrobić. No, pierwsza ściana jest już formalnie ukończona. Ale chyba czas narąbać drewna. Bo mi się kłody kończą. No dobra, tutaj jeszcze jakaś jedna została. Jest jeszcze jakaś? Nie, chyba nie. A kurde blade, teraz muszę uważać, żeby przypadkiem jakieś drzewo mi nie poleciało w tą stronę, bo mi to całe zniszczy. Więc muszę teraz rąbać w tamtą stronę.
No niech mi tylko jakieś drzewo tam poleci i coś zniszczy. O! To już było podejrzane, słuchajcie. To, to, to już trochę było niebezpieczna sytuacja. No dobra, na razie, na razie te drzewa lecą w tą stronę, w którą chcę, żeby leciały. O, piękne okienko już jest. To mi się podoba. Zaczyna już ten mój domek nabierać kształtów. No spójrzcie, będzie się naprawdę fajnie prezentować. To będzie naprawdę duża y, budowla. Tu jest okno, tak? Jest, dobrze. Okej, robimy dalej. Mówię, kurde, ja tutaj wytnę wszystkie drzewa dookoła. No mam nadzieję, że, yy, że te drzewa po prostu się zrespią po następnym patchu, bo jak nie, to będzie, no lipa będzie po prostu. Za, za daleko będą się obiegać. Ktoś mi dał link do jakiegoś trainera w komentarzu pod poprzednim odcinkiem. Yy, dzięki, ale no chcę jakoś na tym save'ie grać w ten tradycyjny, oryginalny sposób, taki jaki sobie obrałem na początku. Gdybym chciał grać na trainerach, czyli na nieskończonej liczbie surowców, to bym stworzył oddzielną serię dla The Foresta. No, czego na razie nie będę robić. Kto wie, może w przyszłości będę korzystał z jakichś trainerów, żeby budować jak najfajniejsze y, rzeczy, budynki, struktury. No ale na razie jeszcze sobie pogram tako jak prawdziwy rozbitek na prawdziwej, tajemniczej wyspie. Czyli muszę wszystko robić sam, wkładając w to często dużo czasu. Nadal nie włączyłem kanibali, słuchajcie. Nie chce mi się, naprawdę, nie mam, nie chce mi się w tych kanibali włączać, ponieważ no byliby strasznie upierdliwi podczas mojej budowli, podczas tej mojej budowy. Słuchajcie, gdybym ja miał włączonych kanibali, to do tej pory ja bym podejrzewam, że dopiero y, był y, przy końcówce budowy fundamentów. Dlaczego? Bo z kanibalami to tak jest. Strasznie oni opóźniają pracę, pracę, bo są, no po prostu są upierdliwi.
Zamiast se kurde przejść, iść porowa-, polować na jakieś wiewiórki, czyli cholera wie na co, to polują na mnie. No może też dlatego są nazywani kanibalami między innymi. No bo gdyby polowali na sarny, to by nie byli nazywani kanibalami, logiczne. No ale jednak potrafią one skutecznie zająć czas, co sprawia, że prace się opóźniają, a co na pewno nie jest mi na rękę. W przyszłości jeszcze spokojnie będę sobie włączał tych kanibali, będę ich maltretował. No ale na razie nie chcę, żeby to one maltretowały mnie i żeby mi przeszkadzały podczas budowy, bo moje ambicje tutaj co do tej budowy są dość duże. Dlatego też nie chcę, żeby e, te wredne tutaj, ci tutaj wredni mieszkańcy wyspy wchodzili mi w drogę. Właśnie, to jest też ciekawe, czy nigdy na takiej, czy w grach, czy w filmach, czy nigdy mieszkańcy wyspy, na którą trafia, no nie wiem, taki rozbitek, yy, nie mogą być przyjaźni? Z reguły nie ma tak, że o, trafia, czy w filmie, czy w grach, jednak najczęściej, że rozbitek lub ktoś tam, kto podróżuje, no trafia na jakąś wyspę, no i tubylcy z reguły są wrogo nastawieni. Czy jest to związane z tym, że po prostu to ich teren i obawiają się najeźdźców? Czy po prostu są tak niedorozwinięci jak ci tutaj w The Forestie, czyli no żrą wszystko co popadnie. Różnie bywa. Ale z reguły to jednak tubylców należy się obawiać. No muszę powiedzieć, że to nabiera kształtów. Wygląda to coraz lepiej. Właśnie, bo ja chyba planuję, że ten dom będzie piętrowy, więc nie wiem dokładnie, jaka wysokość tej ściany być powinna, na jakiej wysokości powinien się znajdować strop. Nie zaplanowałem jeszcze tego, jeżeli mam być szczery. Może zbudować jeszcze jedną ścianę na drugiej, ale to od cholery roboty, więc może już teraz bym pierdyknął strop, zbudował. I taka wysokość powinna mi wystarczyć. No nie wiem, zobaczy się jak zbuduję te ściany. Tam już chyba kłód nie ma.
Tutaj jest dosłownie kilka drzewek. Kilka drzewek zostało. Trzeba będzie latać troszeczkę dalej. Niestety, bo się człowiek tylko nalata. Kurczę, wszystkie batony zaraz wpierdzielę. Zaraz wracam do obozu. Upiec sobie sarnę na ruszcie. Mięso z sarny właściwie. Zresztą chyba czas już będzie kończyć budowę, bo jak widać robi się ciemno. Robi się ciemno, słońce zachodzi. Więc pora wracać do obozu i się przespać. Ale zanim wrócę, to dokonam oględzin. Wow, coś mi się dziwnie ścięło. Dokonam oględzin takich, takiego odbioru robót w połowie. No, muszę przyznać, że fajnie to wygląda. No nie wiem, czy tutaj już budować strop, sufit. No, nie wiem, czy to jest sens. Może jakbym skakał, to nie dałbym rady, bo bym stukał o niego głową, więc może jeszcze jedną ścianę się tutaj postawi i jeszcze jedną wyżej. No nie wiem, się zobaczy. Wygląda to fajnie. Nabiera to już rąk i nóg. Jeszcze zostało sporo pracy, ale spokojnie, na pewno efekt będzie tego warty. Dobra, słuchajcie, więc w tym odcinku to już wszystko. Ja wracam do obozu. Jeżeli wam się podobał, to dajcie łapkę w górę. Dzięki za oglądanie. Cześć!